Siemano, takiej przerwy na kanale chyba nie było jeszcze tak długiej. No jak widać, Sylwester, święta się przedłużyły, ale wracam już do żywych. Nie wiem jak u was, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Jak kto widział, to widział, ja się bawiłem chyba aż za dobrze w niesamowitej ekipie w Krośnie Odrzańskim. Ale teraz dupa z tym, święta zostawiamy za sobą, wracamy do wsadów. Jak widać, postanowienia noworoczne już są, zamiast energetyka soczek zmoszny. A tak serio, mam dla was dzisiaj kolejny odcinek Dunk League'a i zbliżamy się już do tego naprawdę creme de la creme, czyli do finału, gdzie wy zresztą wiecie już, kto tam był w finale i kto tam się znalazł, ale nieważne, mamy tutaj do ocenienia Horsa i zapraszam was do oglądania. W Horsie bierze udział nie kto inny oczywiście jak Jordan Kilganon, Kerry, który nie wiadomo dlaczego przeszedł w ostatniej rundzie. Możecie zobaczyć sobie odcinek na kanale, kto dopiero jest pierwszy raz na kanale i widzi, że tutaj coś komentuję i gadam wam o wsadach. Możecie sobie zobaczyć poprzedni odcinek. Także Kerry nie wiem dlaczego tutaj jest. No i oczywiście Jonathan, Jonathan Clark. Yy, grają teraz w Horsa, więc tutaj mm, jury jest niepotrzebne, więc eliminują się po prostu, jeśli dana osoba nie powtórzy wsadu po osobie wcześniej. Także ogólnie ja nie jestem fanem tej konkurencji, bo niestety jeśli mamy dunkera z jednej nogi i dunkera z dwóch nóg, no to już jest masakra w jedną stronę. I jeśli mamy gościa, który dobrze, dobrze skacze z jednej, z miejsca, albo drugi nie skacze z miejsca, no to też już można go wykończyć danym typem wsadów. Na tobie bym też jakieś coś tam wsady pokazał, ale przejdźmy sobie do dunków, czyli wsadzania piłki do kosza. Na razie wypowiedzi pokazują tutaj swoje lica piękne, swoje niebieskie włosy. No i zany- zaczyna, zanycza, zaczyna Jonathan Clark. Nie zdziwię się wcale, jak zacznie jakimś wsadem z miejsca, no bo on z tego słynie i tym może mm, wyeliminować łatwo. Mm, nie, najpierw będzie happy feet, czyli co? Czyżby dotknięcie y, piłki stopami? Szczerze nie wyglądało to jakoś zbyt mm, porywająco. Nie dotknął. No jest to zwykła pompka, nie dotknął i to taka byle jaka, bym powiedział. No ale jest zrobiona. Zobaczymy, co wydarzy się teraz. Myth Killer, Jordan Kilganon, narzut. Również pompka, nie jakaś piękna, no ale też nie oszukujmy się, że oni będą tutaj próbować jakiejś super turbo głębokiej pompki do jajek, no bo nikt nie będzie ryzykował. Podejrzewam, że każdy zrobi bez problemu. Tyler Kerry, o Jezu, to nawet nie jest pompka, ja bym ci, nie wiem, czy bym ci to za...
Nie zaliczyłbym ci za bardzo. Pasuje, żeby ta pompka była chociaż troszkę głębsza, a to jest taki po prostu reverse ci wyszedł, no ale zaliczyli. Ojojoj, jakie głębokie zgięcie. I spaw. Szczerze, ja też lubię z takiego głębokiego zgięcia skakać, bo mamy więcej no, odległości i więcej czasu na wygenerowanie siły, ale no niestety wymaga to bardzo silnego stawu też kolanowego. No i uff, Kilganon spudłował. No i Tyler Kerry narzuca wsad taki, jak mają inni powtórzyć. I był to windmill z kopnięcia i to taki windmill może nie za piękny, zresztą ciężko ocenić z tego ujęcia, bo ujęcie z tego trudniejsze tu będzie podanie. Jonathan Clark bez problemu, jakby nigdy nic, robi, podejrzewam, że nawet lepszego windmilla niż on. No i zobaczymy, co zrobi Jordan Kilganon. No, pierwsze kopnięcie nieudane, drugie również, ale to nie jest jak, uznawane jako próba, więc może sobie popróbować, aż poczuje, że jest ten kopniak dobry i ta piłka odbije się odpowiednio. Ale jak już będzie odpowiednio odbicie, on raczej to zrobi z palcem w dupie, bo musicie wiedzieć, że ładny windmill, może nie ręką, ale nogi ładnie. Yy, windmill to jest jeden z tych prostszych wsadów. Jeśli już się opanuje go naprawdę dobrze, to czasem windmill był dla, dla mnie prostszym wsadem niż zrobienie zwyklaka dwoma rękami. No i przechodzimy sobie dalej. D, du, dun. Także wszystko ładnie się tutaj ustawia. I co to było? Tamala East Bay? Co, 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 co? Okej. Aha, dobra, okej. Ten zrobił Tamala East Bay, a Kerry zrobił zwykłe, brzydkie, jakieś dziwne, z podkurczonymi nogami pod klatkę piersiową, pod nogą. Także to jest całkowicie inny wsad i odpadasz, panie Kerry, bo to jest niewykonanie po prostu wsadu, który był zadany. Także Tyler, dziękuję, do widzenia. Już dla mnie powinieneś odpaść w poprzedniej rundzie. A soczek trzeba wypić, proszę Państwa. Co do postanowień noworocznych, to już czwarty dzień nie piłem energetyków. Rekord. I czwarty dzień trzymam michę. Także przed chwilką opierdoliłem owsiankę. Ryż już mam gotowy, risotto. No i potem będzie trenowane. No ale mamy to brzydkie pod nogą. Ty się nie tłumacz. No i zobaczymy teraz, co ta dwójeczka pokaże w tej rundzie. Także już zapewne wiemy, kto przejdzie do rundy finałowej. Za plecami, w swoim stylu, z narzutu.
Fajne, mogłoby być mocniejsze, mogłoby być z mocniejszym pierdolnięciem i luzem, ale nie wiem, czy wykona to Jonathan Clark. No niestety, no niektórzy dunkerzy mają te swoje niektóre wsady opanowane, niektórych po prostu nie robią albo rzadko próbują. To jest też ciekawy wsad, czyli ten taki typowy dla Jonathana Clarka, gdzie on lewą ręką sobie odbija piłkę od tablicy, robi trzy szóstkę i prawą ją wsadza. Co prawda ruch piłki tu nie jest jakiś duży, no ale jest to dość kreatywne. No i zobaczymy, czy Kilganon to zrobi. Był bardzo, bardzo blisko. Nie wątpię, że gdyby Kilganon miał tutaj z trzy próby, to zrobiłby bez problemu ten wsad. Jak się nazywa? Whirlwind. Ja pierniczę, oni takie nazwy sobie wymyślają na te wsady, że to, to jest niesamowite. Ale spoko, ja kiedyś zrobiłem pompkę yy, z przodu nad stojącą osobą i nikt wcześniej tego nie robił i nazwałem to sobie kolumbijski krawat z jajec i potem... Nieważne. Hmm. No i co? Jordan Kilganon próbował takiego sto osiemdziesiąt Skorpiona, można powiedzieć, z, z piłką w rękach. O, przepraszam, spanko jeszcze posylwestrowe. No i piłka złośliwie wypada po prostu z obręczy. No może nie złośliwie, no trzeba by było trafić, to by nie było złośliwości. No ale w korzystnej sytuacji Jonathan Clark, który robi plecak z odbiciem od deski, z tapem, tak mi się wydaje. Tak, plecak do tapa od tablicy, no i wsad, czyli tap, czyli dotknięcie tablicy rękami, no i mamy wsadzik. Czy zrobi to Kilganon? Jest w stanie jak najbardziej. Ten sam naskok co u Clarka, no ale zobaczymy, no musi niestety już to robić. No również stracił piłkę, za mocno podejrzewam, uderzył sobie w tą tablicę, więc stracił tą piłkę. No i kto, no, próbuje tam się wytłumaczyć, że nie złapał tego i nie próbował wsadu. Spróbowałeś wsad, ruch rąk jest w stronę obręczy, więc jak najbardziej wygrywa tutaj Jonathan Clark. I czemu mnie to nie dziwi? Raczej gdybym miał na początku obstawić kogoś, kto wygra tą konkurencję, to cała kasa oczywiście na Jonathana Clarka, z tego względu, że jest najbardziej wszechstronnym dunkerem, jeśli chodzi właśnie jedna noga, dwie nogi, z miejsca i ogólnie tak mi się wydawało, że on po prostu wygra. Czy słusznie? Tutaj nie ma za wiele dyskusji, jak w przypadku sędziów, czy za słusznie, czy nie za słusznie. No bo w, w, gdy gra się w Horsa, czyli w Dunka w tym przypadku, no to albo powtarzasz, albo nie. To, że już niestety ktoś jest bardziej wszechstronny od ciebie albo skacze z innej techniki, no to to już jest nie, zbieg okoliczności, no i nie mamy tutaj na to wpływu. Trzeba, trzeba, trzeba sobie radzić. No i to by był koniec tej konkurencji. Wygrywa oczywiście pięć tysiaków dolców, z tego co dobrze pamiętam, mam nadzieję, dobrze pamiętam. I to by było chyba na tyle. W rundzie finałowej spotkamy sobie Jonathana Clarka i Jordana Kilganona. No i zbliżamy się już do końca, do tego Dunk League, do Dunk League'a. Dzięki za oglądanie i ogólnie zostawcie komentarz pod filmem, żeby te zasięgi rosły. Mm, możecie dać jakieś propozycje zawsze w komentarzu. Ja czytam te wszystkie wasze komentarze, jak mi piszecie Hadzbe, oceń jakiś konkurs, coś tam, coś tam, to ja bardzo chętnie sobie to zapisuję i później to oceniam. Jest nagrana już yy, ocena konkursu wsadów Vince'a Cartera, McDonalda z dziewięćdziesiątego piątego roku, gdzie skakał z Paulem Pierce'em, ale niestety jeden z moich yy, montażystów zamulił i na sobotę tego nie zmontował, a miało być już po Sylwestrze. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, nara. Piersiowe działa, jeszcze nie całkowicie, robimy formę, na razie.